No młody, nie ma co. Udała się nam ta osiemdziesiątka, już rok z nami jest i to był dobry zakup. Ale czas brać się za robotę, zaraz Antek przyjedzie sieczkarnią i będziesz przy odwozie robił, a ja jeszcze opryskiwacz przepłukam i najwyżej wam pomogę, jak on dwa rzędy aby bierze. To chyba i tak zdążysz sam obskoczyć odwozy.
Mówisz, wuja? Trochę daleko jest to pole jednak, a w sumie to przemyślałeś tą jednorzędówkę od Krzycha kupić?
A sam nie wiem, jak policzysz czas. I paliwo to chyba wyjdzie to samo, co sieczkarnię nająć. A roboty dużo mniej. Pomyślimy jeszcze. Dobra?
Okej, no jednak zawsze to byśmy sobie obrobili sami, a nie znów o usługę się prosić. Tym bardziej, że teraz to tylko Antek został z sieczkarnią na wiosce.
O wilku mowa! Jest i nasz handlarz złotem i cukrówą.
Będzie orkanowanie w tym roku na dwie rajki. Trochę czasu zejdzie.
Cześć, Maniuś. No jak tam gotowi do roboty? Tą meprozetką będziesz odwoził, nie za mała będzie. Jak coś, to mam na podwórku brędyskę, możecie ją zabrać. Bo co prawda na dwa rzędy to szybko nie przybywa, ale tam za górę na pole to kawałek drogi jest, zanim młody obróci, nawet jak tam tym sandałem swoim gaz do dechy przyciśnie.
Chyba obróci. A jak coś, to ja ciapkiem też obrócić mogę na zmianę, to nie ma problemu. I tak wózek za sieczkarnią ciągniesz, to tylu ludzi nie potrzeba.
Jak brędyskę przyciągnie, to zanim ją napełnię, to będzie trochę czasu. Tyle, że jak ją na tyle ciągnę, to ktoś tam raz na jakiś czas musi przegarnąć. Bo mój orkan to już taki starszy jest. Swoje lata ma i z rury już takiego wystrzału nie ma jak młody hehe.
Dobra, wszystko wyjdzie w czasie roboty. Jak coś, to będziemy kombinować.
No i młody dobrze gada Maniuś, co będzie to będzie, jakoś to się zateguje.
Amore mio, non sai quante volte ho sognato che lei stesse distante da noi, ma poi si è intromessa ed ha rovinato tutto. Tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sei più importante di quella ragazza amore, tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sei il mio amore, tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, lei lascia che dica lei, non sa cos'è l'amore, lascia pure che ti parli male di me, forse quel che vuole è solo avermi con sé. Tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, lei lascia che dica lei, non sa cos'è l'amore, lascia pure che ti parli male di me, forse quel che vuole è solo avermi con sé.
Jasny gwint. Jak żyję, to takiej kukurydzy jeszcze nie widziałem. Ino dzwoń po wuja do odwozu, bo nie zdążysz z odbiorem. Przecież ona więcej jak 3 metry ma, aż mi sieczkarnia z obrotów schodzi, tak ma ciężko.
No i super. Jak widzicie, zaczynamy oporowy zbiór kukurydzy na kiszonkę. Po ostatnich deszczach jeszcze ta nasza kukurydza odbiła mocniej i naprawdę wysoka i gęsta urosła. O, i w końcu możecie na odcinku Krzyśka Charkowca zobaczyć, bo głęboszuje obok naszego pola dzisiaj. A my lecimy na gospodarkę wysypać i wuja do pomocy ściągnąć. Także zapowiada się długi i pracowity dzień. Będzie problem, bo nie będzie komu ugniatać pryzmy w takim wypadku. O, Antek stanął, coś nawaliło chyba. Zobaczymy, co się stało tam u niego. Co się stało, Antek?
Nie da rady pod górę z rozrzutnikiem na zaczepie, pas jezdny mi się ślizga, będzie ktoś musiał jeździć obok mnie przy odwozie, bo inaczej nie da rady. Czuć spalonym paskiem na kilometr.
No, to się porobiło. Oj, wuja nie będzie zadowolony z tego obrotu sprawy. Przecież we dwóch przy sieczkarni jeszcze to na pewno się nie wyrobimy. Nawet jak za 80 będę czeską przyczepę ciągnął. Trzeba kogoś do pomocy ściągnąć.
O, jedzie ten kierowca bombowca. Coś podejrzanie szybko obrócił. Pewno znowu pełen gaz po polnej. Norma luzów zaraz będzie wyrobiona.
No, wuja, mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Powiem ci najpierw dobrą, żeby ci pikawa nie siadła czasem. Ale plon kukurydzy mamy w tym roku rekordowy, a zła wiadomość jest taka, że Orkan nie daje rady sam pod górę z przyczepą na zaczepie podjechać i musi ciągnik z przyczepą obok jechać.
A coś tak czułem, że za łatwo to wszystko idzie ostatnio. Dobra, jest wyzwanie, to trzeba mu podołać. Ja tu zaraz odczepiam opryskiwacz i wezmę meprozetkę. Rozładuj rozrzutnik, leć po nasza przyczepę i jak z nią wrócisz, to zostaw mi ją na podwórzu i od razu prój do Antka po czeską przyczepę.
A ja od razu jadę załatwić nam wsparcie. Ale stój no, młody, kto to teraz będzie pryzmę ugniatał? Przecież do Edka się nie pójdę prosić o pomoc po moim trupie.
A no tak, zapomniałem o tym, ale już wiem. Krzychu tam głęboszuje obok naszej kukurydzy. Może już ma koniec roboty na dzisiaj. Zagadam z nim, czy by nie przyjechał do nas pomóc ugniatać. On tym wielkim przegubowcem jeździ, to akurat do ugniatania sprzęt by był.
No to załatwiaj, młody, liczę na ciebie. A transport biorę na siebie, już chyba wiem, kto może nam pomóc.
Dobra, pierwszy rozrzutnik rozładowany. Już wróciłem, pomogłem Antkowi na górkę wjechać. I teraz jeszcze ten jeden rozrzutnik sam musi napełnić, ale trzeba tutaj Krzyśka dorwać i zapytać o to, czy nam pomoże w ugniataniu pryzmy. Dzień dobry, panie Krzysiu, ale ma pan fajny korbotronik w tym rusku. Sprawa jest.
Co się stało się?
Potrzebujemy na dzisiaj, na teraz pana z ciągnikiem do ugniatania pryzmy z kukurydzy.
Słuchaj no, nie odmawia się, kiedy pieniądz woła. Tutaj skończę pole i do was przyjadę. Nie ma sprawy.
Ej, gitara siema, sprawa załatwiona. Lecimy na gospodarkę.
No i wrócił syn marnotrawny. Ciekawe, co tam za wieści niesie tym razem.
Załatwione wuja, przyjedzie Charkowiec do ugniatania. Widzę, że mi już brandyskę zdążyłeś przyciągnąć, to dawaj od razu przeczepimy i lecę. Bo tam Antek zaraz będzie miał pełen rozrzutnik.
I skoszone, słuchajcie. Chciałbym wam bardzo podziękować za dzisiejszą robotę, za wasza pomoc, dzięki czemu sprawnie to poszło. Naprawdę miło mieć takich sąsiadów jak wy, dlatego zapraszam was wszystkich na poczęstunek do domu. Zjemy i popijemy.
Dobra, tam Maniuś, nie pitol farmazonów, flaszkę dorzuć ekstra i wystarczy.
Nie, nie, zapraszam na kolację. Zmęczeni po robocie jesteście. Trzeba się pożywić smaczną zupką.
Dobra, to ja mam do was sprawę, słuchajcie, bo ta robota naprawdę dobrze szła. Może byśmy na przyszły rok zmontowali jakąś ekipę usługową. Ja sieczkarnię mam. Wiadomo, do kukurydzy to wydajności nie ma, ale ten header do zielonek to na wiosnę sporo zleceń by było, bo to i trawy, i żyto na kiszonki się siecze. Jakby tak się skrzyknąć, to akurat. Przecież wozy do odbioru każdy ma. Zawsze coś tam by się zarobiło, co nie?
Całkiem niegłupi pomysł. Ja też dwa ciągniki mam, rozrzutnik i przyczepę. Młoda też czasu póki co ma.
Jak najbardziej jestem za, zawsze jakiś pieniądz się przyda, tym bardziej, że ekipa od Fortschritta się wykruszyła w tym roku, a lukę w rynku trzeba wykorzystać.
A bo ja wiem, czy to warto, chyba nie warto się w to pchać, takie usługi, to nie zarobicie dużo. To maszyny trzeba mieć duże i pojemne przyczepy, żeby to miał zysk przynieść.
Jestem jak najbardziej na tak. Wczesną wiosną, przecież czasu mamy jeszcze. Jakoś tam sobie zorganizuję czas i można by na wiosnę zacząć. Dać jakieś ogłoszenie na internecie też, żeby w okolicy rozreklamować się.
No to nie przedłużajmy, idźmy już na tę kolację, skoro Maniuś zaprasza i dogadamy szczegóły.
To idziemy, jak już tak gospodarz zaprasza, to nie można odmówić.
No, to skończ już, młody, te zdjęcia robić i znieś tam z góry krzesła dodatkowe do dużego pokoju dostaw i stół trzeba rozsunąć, ino migiem.